dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok. Luthersburg, Pensylwania. Tego dnia popołudnie jest szare, dżdżyste. Osiemnastoletnia Pamela Sue Reimer wysiada ze szkolnego autobusu i udaje się w kierunku domu. Niestety nigdy tam nie dociera. Tego dnia, dokładnie po południu, ciało Pameli zostaje znalezione jakieś czterysta metrów od jej domu, w zalesionym terenie leżące twarzą w dół wśród błota i liści. Znaleziono ją z jedną z pończoch zawiązaną na szyi i jedną z tenisówek włożoną pod ciało. Poza tym Pamela była całkowicie ubrana, ale jej spódnica była podniesiona. Dziewczyna została pobita, uduszona, miała też poderżnięte gardło i przypuszczano, że być może została również zgwałcona. Niczemu niewinna dziewczyna, która miała przed sobą całe życie, została zamordowana. Był to wielki szok i cios dla jej rodziny, która zresztą już wcześniej przeżyła jedną tragedię. Pamela Sue Reimer była najstarszą z dwójki dzieci Douga i Lavonne Reimer. Pamela miała też młodszego brata, Douga Juniora, który niestety zginął w wypadku w rolnictwie, gdy miał zaledwie dziesięć lat. To wydarzyło się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Pamela była uczennicą ostatniej klasy w Dubois Area High School. Grała też na klarnecie w orkiestrze marszowej. Została również przyjęta do Penn State University i planowała studiować jesienią w ramach stypendium. Pamela była mądra i jako jedyna uczennica w dziewięcioosobowej klasie uczęszczała na zaawansowane zajęcia z matematyki. Miała głowę pełną planów, marzeń, których nigdy nie udało jej się spełnić. Co takiego więc wydarzyło się w drodze od autobusu do szkoły? By tego dowiedzieć się, władze zaczęły przesłuchiwać okolicznych mieszkańców, szukać jakichś dowodów. Liczyli na to, że ktoś coś tego popołudnia widział, słyszał. I dwóch świadków zeznało, że widziało ten sam pojazd, czyli kombi w okolicy, której znaleziono ciało Pameli. Jeden ze świadków powiedział władzom, że widział, jak samochód mijał ich dom, kierując się w stronę miasta, w którym znaleziono Pamelę, a następnie przejeżdżał z dużą prędkością w przeciwnym kierunku. Policjanci ze stanu Pensylwania odkryli, że opis pojazdu zgadza się z pojazdem, którego, jak się okazało, właścicielem jest John Yount, nauczyciel z miejscowej szkoły średniej. Co więcej, to do niego Pamela uczęszczała na zaawansowane lekcje matematyki. Znał Pamelę bardzo dobrze. Informację tę uzyskano dwudziestego dziewiątego kwietnia, około godziny drugiej w nocy. I z całą pewnością bardzo szybko by go namierzyli, złapali, ale nie musieli tego robić, bo dwudziestoośmioletni John Yount dwudziestego dziewiątego kwietnia o godzinie piątej czterdzieści pięć rano sam przyszedł na komisariat policji stanowej Dubois i zadzwonił. Dyżurującemu funkcjonariuszowi powiedział tak: Jestem człowiekiem, którego szukasz. Zapytany, co ma na myśli, odpowiedział: incydent w Luthersburgu. Funkcjonariusz, który otworzył mu drzwi, nie był świadomy, że jest jakikolwiek związek między tym mężczyzną, między morderstwem, ani pojazdem, którego wówczas szukała policja. Ale poprosił go, by usiadł, po czym poszedł powiadomić dyżurnego detektywa i innego policjanta o zdarzeniu. Wkrótce detektyw podszedł do Johna Junta. John przedstawił się, oddał portfel, zabrano mu też kopię prawa jazdy oraz odczytano mu jego prawa. I przesłuchanie pokrótce brzmiało tak. Detektyw zapytał: dlaczego cię szukamy? John odpowiedział: zabiłem tę dziewczynę. Detektyw: co to za dziewczyna? John: Pamela Reimer. Detektyw: jak zabiłeś tę dziewczynę? John: uderzyłem ją kluczem i udusiłem. John Yunt wyjaśnił również, jak w ogóle do tego morderstwa doszło. Otóż twierdził, że jeździł po okolicy i oglądał nieruchomości. Wtedy też zobaczył Pamelę wracającą do domu po tym, jak podrzucił ją szkolny autobus. Zatrzymał się i zaproponował jej podwiezienie. I niestety dziewczyna zgodziła się, ale nie spodziewała się, że zrobi jej coś złego, ponieważ znała go, chociaż podobno nie lubiła. I już podczas tej przejażdżki John nastraszył dziewczynę. Powiedział jej, że wybrała złą drogę. W tym momencie Pamela próbowała opuścić pojazd. Według Johna miała też mówić, że chce o nim powiedzieć ludziom, co zapewne też nie było dobrym posunięciem. Bo on wtedy wkurzył się jeszcze bardziej, wystraszył się, złapał ją za płaszcz i uniemożliwił jej ucieczkę. John Yunt oświadczył, że niewiele pamięta, co wydarzyło się później, ale powiedział, że uderzył ją kluczem francuskim i udusił. Nic nie wspomniał o tym, że ją dźgnął lub też, że wykorzystał seksualnie. Po tych wyznaniach John Yunt został aresztowany. Sekcja zwłok Pameli wykazała, że miała liczne rany na głowie, które najprawdopodobniej zostały zadane tępym narzędziem, czyli tym kluczem francuskim. Na większości jej wierzchniej odzieży była krew, ale na bieliźnie niewiele znaleziono. Wyglądało na to, że krew płynęła z ran na głowie i szyi. Pamela miała również skaleczenia na palcach, które wskazywały na to, że się broniła.
Miała też trzy ślady cięcia na szyi. Po wstępnej analizie lekarz przeprowadzający sekcję zwłok nie stwierdził żadnych oznak wskazujących, że padła ona ofiarą przemocy na tle seksualnym. Nie doznała żadnych obrażeń w okolicy narządów płciowych, a błona dziewicza była nienaruszona. Ostatecznie ustalono, że przyczyną śmierci Pameli było uduszenie oraz utrata krwi. John Yount w bestialski sposób odebrał życie tej młodej, niewinnej dziewczynie. Dziewczynie, która miała całe życie przed sobą. A kim był tak w ogóle John Yount? A więc ukończył on studia matematyczne na Penn State University w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Przez osiem lat był zatrudniony jako nauczyciel matematyki w szkole średniej. Był też żonaty i miał dwoje dzieci, które zresztą tuż po tym, jak zamordował Pamelę, pojechał odebrać od opiekunki. Wcześniej jeszcze w lesie spalił swoje ubrania. Tak więc był wykształcony, miał pracę, rodzinę i nikt nie podejrzewał, że jest zdolny do takich czynów. Proces Johna odbył się dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Miał trwać dziewięć dni. Obrońca Johna Yunta próbował odrzucić jego zeznania przed rozprawą. Utrzymywał, że powiedziano mu jedynie, że ma prawo zachować milczenie, ale nie było nic o jego prawie do adwokata. A jeśli go na niego nie stać, to zostanie mu on zapewniony pod warunkiem, że jego prawa Mirandy zostały naruszone. Prawo Mirandy w prawie Stanów Zjednoczonych jest to prawo do bycia poinformowanym o skutkach prawnych współpracy z policją podczas aresztowania pod rygorem niedopuszczalności zeznań jako dowodu wynikającej z tego w sprawie karnej. Masz prawo do zachowania milczenia. Jeśli rezygnujesz z tego prawa, wszystko, co do tej pory powiesz, może zostać użyte w sądzie przeciwko tobie. Masz prawo do adwokata i do jego obecności podczas przesłuchania. Jeśli nie stać cię na prawnika, przysługuje ci obrońca z urzędu. Ale tutaj sąd uznał, że wszystko było zgodnie z prawem i proces toczył się dalej. Ostatecznie siódmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku John Yount został uznany winnym gwałtu i morderstwa pierwszego stopnia. Ława przysięgłych zaleciła dożywocie. John Yount odwołał się od wyroku, ponieważ uważał, że jego prawa konstytucyjne zostały naruszone, a sąd błędnie dopuścił jego zeznania do rozpatrzenia przed sądem. No tak w skrócie to tutaj chodziło znowu o to prawo Mirandy, ale tutaj argumentem przeciwnym temu odwołaniu było to, że przyznanie się Johna Yunta do winy było dobrowolne i że nie było takiego obowiązku, by informować go o jego prawie do bezpłatnej porady prawnej, ponieważ uznano, że mógł sobie on na nią pozwolić ze względu na swój zawód.
Trybunał jednak uznał, że błędne było założenie, na co Yount może sobie pozwolić, a na co nie. Uważali także, że chociaż dobrowolnie przyszedł na komisariat i przyznał się do zabicia Pameli, to gdy władze zaczęły zadawać mu pytania, wszystkie ostrzeżenia Mirandy, przedstawienie tego całego prawa Mirandy, wytłumaczenie mu, o co chodzi, było konieczne. W związku z czym Johnowi Yountowi przyznano nowy proces. John Yount stanął przed sądem po raz drugi w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Tym razem zarzut gwałtu został pominięty, podobnie jak jego przyznanie się do winy. Na szczęście w trakcie śledztwa zebrano wystarczająco dużo dowodów, aby Yount został skazany po raz drugi. No i został skazany na dożywocie. Według wszelkich relacji John Yount był wzorowym więźniem przez dwadzieścia lat. Grał na organach w chórze więziennym, uczył innych więźniów, a nawet pracował jako prawnik w więzieniu. Na jakiś czas został też przeniesiony do zakładu karnego stanu Camp Hill na zajęcia z programowania komputerowego. I to właśnie podczas pobytu tam poznał Diane Brodbeck, czterdziestotrzyletnią matkę dwójki dzieci. Diane mieszkała w Wellsville w Pensylwanii z mężem Chesterem. Była mężatką od dwudziestu trzech lat. Była też aktywnie związana ze swoim kościołem i za pośrednictwem Lutheran Social Services rozpoczęła pisanie do więźnia Johna Younta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Po prostu Diane zajmowała się też tym, że pisała z różnymi więźniami, którzy nie mieli rodziny, albo i mieli, ale nie utrzymywali z nią kontaktów. Po prostu jakby dotrzymywała im towarzystwa. Wcześniej z Johnem Yountem pisała jej przyjaciółka, ale później, kiedy ona już nie mogła tego robić, zastąpiła ją właśnie Diane. Wtedy to wszystko było robione w ramach takiego więziennego programu korespondencyjnego. No ale to pisanie bardzo szybko przerodziło się w coś więcej, w wizyty. Nawet po przeniesieniu Johna Younta do zakładu karnego Rockview State Correctional w hrabstwie Centre, Diane nadal go odwiedzała. To co tydzień, mimo iż podróż trwała dwie godziny. Strażnicy więzienni myśleli, że jest ona jego dziewczyną, ponieważ go przytulała, całowała. Zresztą on ją również. Wyglądali na bardzo zakochanych. Wtedy jeszcze jej rodzina, przyjaciele nie byli świadomi, że Diane zakochała się w zabójcy Johnie Youncie. Przez następne lata John Yount bezskutecznie próbował unieważnić swój wyrok skazujący, ale Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych ostatecznie zdecydował, że nie będzie rozpatrywał ostatecznej apelacji Younta. W lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku John napisał do Diane, mówiąc jej, że jest w niej zakochany i że myśli o ucieczce. No i właśnie, jak się możecie domyślić, miała mu w tym pomóc Diane. piątego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku John Yunt został zabrany na pola uprawne za murami więzienia, aby około godziny trzynastej skosił trawę. Obszar ten znajdował się jakieś półtora kilometra od więzienia. John uzyskał minimalny status bezpieczeństwa dzięki dobremu zachowaniu w więzieniu. Zatem miał większą swobodę. Dlatego też miał być jedyną osobą pracującą tego dnia w polu i to bez nadzoru. Zatem zdobył ich zaufanie. I to ich zgubiło, bo właśnie w tamtym momencie zamiast kosić trawę, John uciekł. Oczywiście pomogła mu w tym Diane, która czekała na niego na pobliskiej drodze. Zaginięcie Johna Yunta odkryto dopiero o godzinie piętnastej trzydzieści. Kiedy odkryto, że John uciekł, Walter Riggle, strażnik więzienny po służbie, który znał Diane, zgłosił, iż widział, jak kobieta ta jechała w pobliżu więzienia około godziny trzynastej czterdzieści pięć w dniu ucieczki. Wtedy też powiadomiono policję stanową Pensylwanii i wszczęto dochodzenie, ale nie przyniosło to większego skutku. Wyglądało na to, że para zniknęła i nikt nie miał pojęcia, gdzie są. W tej sprawie został przesłuchany również mąż Diane, Chester. I powiedział on policji, że z tego co wie, to jego żona miała wybrać się na weekend do Williamsburg w Virginii. Ale oczywiście to było kłamstwo z jej strony, ponieważ kobieta nie pojechała. Miała inne plany, okłamała męża. Wiadomo, nie przyznawała się do romansu, a tym bardziej do ucieczki. Odkryto również, że na kilka tygodni przed ucieczką Diane otworzyła tajne konto bankowe, na które przelała siedem tysięcy czterysta dziesięć dolarów z konta, na którym znajdowało się siedem tysięcy pięćset dolarów. Dwa tygodnie wcześniej umieściła także jasno-niebieski samochód w magazynie w rejonie Harrisburg. Władze odkryły również, że w noc poprzedzającą ucieczkę oboje, czyli Diane oraz John, rozmawiali przez telefon przez czternaście minut. W tym momencie było już jasne, że Diane pomogła Johnowi, w związku z czym została oskarżona o współudział w ucieczce. I jakiś miesiąc po ucieczce władze znalazły samochód Diane porzucony w pobliżu motelu około trzydzieści kilometrów od jej domu. W bagażniku znajdowała się torba zawierająca jej biżuterię, kosmetyki i bieliznę. Żołnierz stanu Pensylwania Raymond Madden, który pracował nad wytropieniem Johna i Diane, wtedy miał dwie teorie na temat tego, co to może oznaczać dla bezpieczeństwa Diane. Jedną z teorii było to, że John zmanipulował Diane i wykorzystał ją do ucieczki, a kiedy dostał to, czego chciał, pozbył się jej.
bo już nie była mu do niczego potrzebna. Druga teoria głosiła, że zakochali się w sobie i teraz mieszkają razem gdzieś pod pseudonimami. Z kolei rodzina Diane Brodbeck miała inną teorię. Uważała, że kobieta jest przetrzymywana wbrew swojej woli. Zatem jaka była prawda? I gdzie się ukrywali, bo przez ponad dwa lata nie było śladu ani Johna, ani Diane. Pojawiły się natomiast wskazówki, takie, że parę widziano w Maryland State College, a nawet Montrealu, ale to były tylko takie pogłoski, bo nie udało się ich zlokalizować. Wyglądało to tak, jakby zniknęli z powierzchni ziemi. Nie było żadnych nowych tropów i wydawało się, że ta sprawa nie zostanie nigdy rozwiązana, że nigdy nie poznamy prawdy. Ale w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku został wyemitowany odcinek Nierozwiązanych Tajemnic. I fragment odcinka opisywał zbrodnię, której dokonał John Yount. Pokazano również ucieczkę z zakładu karnego. W materiale pokazano również wizerunek Johna, jak i Diane. No i wkrótce po wyemitowaniu odcinka zaczęły napływać wskazówki. Don Humphreys z Coeur d'Alene w stanie Idaho zadzwonił, aby poinformować, że zna Diane Brodbeck. Tyle tylko, że on znał ją pod nazwiskiem Mary Catherine Kerman. Poznał ją, kiedy oboje pracowali w firmie zajmującej się pielęgnacją trawników. Okazało się, że John Yount żył pod nazwiskiem Jim Forsgren i przez pewien czas pracował jako programista komputerowy. W ten oto sposób udało się ich namierzyć. Tak więc dzięki temu programowi, dzięki temu, że ludzie zaczęli zgłaszać się, dzięki temu mężczyźnie, który zgłosił się i powiedział, że ich zna, gdzie przebywają, udało się ich złapać. I w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Diane Brodbeck i John Yount zostali aresztowani i poddani ekstradycji do hrabstwa Centre w Pensylwanii. W momencie aresztowania Diane pracowała jako kominiarz lub kierownik banku. Tutaj troszeczkę takie są sprzeczne informacje, różnie jest to podawane. Natomiast John Yount był bezrobotny. pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku rodzina Diane Brodbeck wpłaciła kaucję w wysokości dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów za jej zwolnienie. Natomiast w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku Diane przyznała się do spisku kryminalnego w ramach ugody z ówczesnym prokuratorem okręgowym hrabstwa Center, Ryanem Gricarem.
Po wycofaniu utrudniającego oskarżenia, pomagając w dopełnieniu przestępstwa i uniknąwszy zarzutów z jej zarzutów. W tym momencie Diane groziła grzywna w wysokości do piętnastu tysięcy dolarów i do siedmiu lat więzienia. Teraz wspomnę jeszcze na chwilę, jak to się stało, że Diane oraz John ukrywali się przez tak długi czas. Gdzie wtedy byli? Co robili? A więc z dokumentów sądowych wynika, że po ucieczce para udała się do Idaho i wynajęła mieszkanie w piwnicy w Dalton Gardens na przedmieściach Coeur d'Alene. Posługiwali się fałszywymi numerami ubezpieczenia społecznego i aktami urodzenia. Właścicielka mieszkania, Patty Meyer, udzieliła wywiadu, w którym powiedziała reporterom, że według niej para była w sobie zakochana, tak z jej punktu widzenia wyglądali. No, wyglądali na zakochanych, a nawet pewnego razu, kiedy z nimi rozmawiała, nawet o tym wspomnieli. Tak więc oni nie wzbudzali żadnych podejrzeń. Nikt nie miał pojęcia, kim oni są, głównie przez to, że używali fałszywych nazwisk. I spokojnie udało im się żyć, pracować, poruszać po ulicach niezauważonym. I gdyby nie przedstawienie tej sprawy w programie telewizyjnym, to nie wiadomo, czy kiedykolwiek by ich złapano. Ale na szczęście to się udało. Jeśli chodzi o wyroki, to wiadomo, że Diane Brodbeck spędziła dwa lata w więzieniu za pomoc Johnowi Juntowi w ucieczce z więzienia. Według prawnika Diane, kobieta wiedziała, że popełniła błąd. W momencie związania się z Johnem przeżywała trudny okres w swoim życiu. Jej dzieci były już dorosłe i czuła, że nie jest już nikomu potrzebna. Poza tym brakowało jej życia rodzinnego. No i właśnie John Yunt wypełnił jej tę pustkę. Jej prawnik twierdził również, że kobieta niewiele wiedziała o tym, za co tak naprawdę był skazany John. Nie wiadomo, czy to była do końca prawda. Wiadomo, że prawnik jest od tego, by jej bronić. Ale wskazywał też na to, że właśnie John wykorzystał to jej takie poczucie pustki i zmanipulował ją. Więc być może ją zmanipulował. Ale jak tak do końca to wszystko wyglądało, jaka była prawda, no to wiedzą tylko oni. Wiadomo, że w momencie, kiedy zostaje się złapanym, to chce się otrzymać jak najmniejszą karę, więc też wiele osób zgrywa ofiary. No i tutaj właśnie Diane to się udało. A czy było ofiarą Johna? Jak uważacie? A co do właśnie Johna Yunta, to on otrzymał dodatkowe trzy do siedmiu lat wyroku po przyznaniu się do ucieczki.
Po powrocie do więzienia ponownie pracował jako prawnik w więzieniu, koncentrując się na prawach wyborczych. Był jednym z pierwszych, którzy zauważyli, że Biuro Spisu Powszechnego Pensylwanii błędnie liczyło więźniów, co mogło zakłócić wyznaczanie nowych okręgów dla urzędników stanowych. Złożył także pozew przeciwko T-Netix, firmie telekomunikacyjnej, w związku z nadużyciami w zakresie stawek telefonicznych i praktykami rozliczeniowymi wobec osadzonych, w wyniku czego uzyskał zwrot pieniędzy za rok dwa tysiące ósmy. Od czasu wydania pierwotnego wyroku skazującego John Yount wielokrotnie próbował szukać ulgi, złagodzenia tego wyroku. Uważał, że nigdy nie powinien był być oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia, a jedynie drugiego stopnia, gdyż twierdził, że jego zbrodnia nie została popełniona z premedytacją. Mama zamordowanej Pameli jednak nie zgodziła się z tym i równie ciężko pracowała, aby zatrzymać go za kratami. W wywiadach powiedziała reporterom, że jej córka zapytała kiedyś, czy mogą ją przenieść z klasy Junta. Tak już mówiłam, nie lubiła go. Pamela powiedziała kiedyś matce: o mamo, powinnaś zobaczyć jego oczy. Pamela rzekomo powiedziała matce, że przez kilka popołudni poprzedzających morderstwo widziała Johna Junta przejeżdżającego obok ich domu. Lavonne wierzyła, że John zaczekał, aż Pamela wysiądzie z autobusu i złapał ją idącą samotnie na opuszczonej drodze. Jakimś cudem przekonał ją, żeby wsiadła do jego samochodu. Czy to za pomocą manipulacyjnego uroku, czy też siły. Tego tak naprawdę nie wiemy. Jej mama uważa również, że Pameli udało się uciec z jego samochodu i że próbowała przedostać się przez las, aby dotrzeć do głównej drogi. I wtedy właśnie John Yount ją dogonił. Lavonne Reimer zmarła w dwa tysiące dziesiątym roku i do tego czasu pracowała nad zatrzymaniem Johna Junta za kratami, ułatwiając organizowanie petycji, uczestnicząc w każdym przesłuchaniu w sprawie jego zwolnienia warunkowego i pisząc do polityków. Cały czas walczyła o to, by nigdy nie wyszedł on na wolność. Walczyła o sprawiedliwość dla swojej córki. Tak właśnie zakończyła się ta historia. Niestety motyw, dlaczego John pozbawił życia Pamelę, nie jest znany. Ale z całą pewnością dziewczyna została zamordowana tak naprawdę bez powodu. Była niewinna i miała całe życie przed sobą. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej historii. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was wszystkich i słyszymy się w kolejnym odcinku.